Wizyta w pogotowiu ratunkowym w Kuźni Raciborskiej jest podyktowana pewnymi sygnałami, które otrzymujemy od naszych czytelników. A dotyczy tego, że nie funkcjonuje numer stacjonarny pogotowia ratunkowego w Kuźni Raciborskiej 32 419 11 93. Pan dyrektor Jarosław Madowicz. Panie dyrektorze, co takiego się zmieniło lub co takiego się stało, że ten numer nie funkcjonuje i słyszymy w słuchawce, nie ma takiego numeru?
Znaczy ten numer siedmiocyfrowy, on właściwie już od dawna nie był numerem alarmowym. Jakieś 3 lata temu udało nam się uzyskać tutaj do Kuźni bezpośrednio numer alarmowy 3 dziewiątki. Natomiast no niestety w wyniku dalszej reformy systemu ratownictwa medycznego decyzją wojewody została zlikwidowana dyspozytornia w Kuźni Raciborskiej. No i wróciliśmy do starego, że tak powiem, porządku, więc numer 3 dziewiątki jest odbierany w Raciborzu i tak jak było kiedyś, dawno, to ta informacja krąży, więc znowu odbiera dyspozytor w Raciborzu, później przejmujemy my tą informację i dopiero wtedy zespół wyjeżdża do zdarzenia.
Czyli bez dyspozytora w Raciborzu nie ma możliwości połączenia się z pogotowiem w Kuźni Raciborskiej.
Tak, ten numer jest, mówię, to połączenie jest przekierowywane przez dyspozytora w Raciborzu i mówię, nie trafia bezpośrednio do nas, czyli mamy co do zasady już opóźnienie w przyjmowaniu zgłoszenia, tak, bo to idzie drogą okrężną. Mówię, wróciliśmy do tego, co było kiedyś, walczyliśmy dosyć długo, zabiegaliśmy o ten numer alarmowy tutaj do Kuźni. Przez 2 lata on tutaj u nas funkcjonował. No niestety znowu decyzja wojewody spowodowała, że te numery zostały znowu rozdzielone.
Czy prócz decyzji wojewody na temat reorganizacji pogotowia ratunkowego coś jeszcze się zmieniło, jeżeli chodzi o funkcjonowanie pogotowia w Kuźni Raciborskiej?
Czy nie, na tą chwilę się nic nie zmieniło, jedynie tyle, że wiemy, że pogotowie w Kuźni Raciborskiej będzie funkcjonowało w tym, że tak powiem, składzie i w takiej tej wersji do końca tego roku, 2012. Czekamy, co przyniesie nam jesień. W jesienią pewnie będą nowe konkursy, nowe rozdania. Zobaczymy, co będzie się działo.
Jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o obsadę? Czy coś, jeżeli chodzi o obsadę pogotowia, się zmieniło? Czy ratownik medyczny, lekarz, jak to wygląda? Bo wiem, że te podstawowe karetki pogotowia mogą być wyposażone w ten podstawowy sprzęt i ratownika medycznego, natomiast już te specjalistyczne muszą być w lekarza. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o pogotowie w Kuźni Raciborskiej?
Znaczy, system ratownictwa jest tak zorganizowany, że karetka, czy to podstawowa, czy karetka specjalistyczna, i tu chciałbym wszystkich uspokoić, wyposażenie mają identyczne.
Różni się to tylko uprawnieniami, to znaczy w karetkach specjalistycznych mamy lekarza, który ma troszeczkę większe uprawnienia niż ratownik. Może stwierdzić zgon bezpośrednio na miejscu, tego dzisiaj jeszcze ratownikowi robić nie wolno. Ma do dyspozycji trochę większą gamę leków, nie wszystkie leki może ratownik używać. Stąd czasami możecie Państwo zaobserwować, że zespół podstawowy czy zespół ratowniczy wzywa na pomoc właściwie jeszcze zespół specjalistyczny, który, mówię, no, ma możliwość wykorzystania większej gamy leków, ma większe uprawnienia. Tak? Ratownik mógłby to zrobić, ale prawo mu nie pozwala na pewne procedury. Ale wyposażenie jest to samo.
Mhm. Panie dyrektorze, wiem, że takie sytuacje miały miejsce. Czasami zdarzało się tak, że ktoś w nocy potrzebował, pilnie potrzebował zastrzyku. Kuźniański z NZOS w nocy na ogół nie przyjmuje, więc zdarzały się przypadki, że ktoś przychodził tutaj, żeby pielęgniarka lub lekarz czy to ratownik medyczny zaaplikował jakiś zastrzyk. Co teraz?
No to jest kolejna zmiana systemu ochrony zdrowia w Polsce. Co prawda nie jest to powiązane z systemem ratownictwa. Niemniej jednak kontraktowanie w roku ubiegłym nocnej i świątecznej opieki, bo o tym mówimy, lekarza rodzinnego, spowodowała centralizację, że tylko w jednym punkcie w danym powiecie takie miejsce jest zorganizowane. No, w powiecie raciborskim przejęły te obowiązki NZOS Centrum, czyli Ocicka w Raciborzu, i tylko oni mają jakby uprawnienia do wykonywania tego typu świadczeń. Wcześniej było to podzielone częściowo, my wykonywaliśmy te zadania, częściowo właśnie NZOS Centrum i mieliśmy taką możliwość, że udostępnialiśmy w Kuźni możliwość wykonania iniekcji, prawda? No niestety teraz pacjenci muszą jechać do Raciborza. No, mieliśmy też dyspozytora tutaj, ten dyspozytor zawsze był pracownikiem medycznym i mógł ewentualnie też przypilnować, prawda? Po zastrzyku czasami pacjent musi chwilę poczekać. Pogotowie nie jest w stanie, prawda, tutaj zapewnić takiej opieki, bo wyjazd w każdej chwili powoduje, że my w ciągu kilkudziesięciu sekund wyjeżdżamy, więc no nie możemy tego pacjenta już tutaj jakby dalej obserwować. No te wszystkie zmiany spowodowały no, niestety pogorszenie opieki zdrowotnej dla mieszkańców.